W sumie też. A wiecie, kto jeszcze jest influencerem? Queen of the Black. Ktoś się pytał, co ona odwaliła. Tak? Niech was zgniecie z cringe'u, czym ona teraz musi zaistnieć w internecie, żeby jakkolwiek funkcjonować. Zarabiać i jeszcze, żeby ludzie o niej pamiętali. Oglądacie to na swoją własną odpowiedzialność. To ona jeszcze żyje? No, wygląda na to, że tak. Tak więc, let's go!
Somebody help me. I'm stuck here.
Oh my gosh! Are you okay?
No.
Oh, let me help you. Oh my gosh.
Oh my gosh.
Oh my god.
Czekaj, co tu się... Czekaj, jeszcze raz. Coś się z audio zesrało.
Oh my gosh. I'm stuck. Somebody help me. I'm stuck here.
Oh my gosh! Are you okay?
No.
Oh, let me help you. Oh my gosh.
Oh my gosh.
Oh my god.
Oh Oh no, I cannot move.
No, we're both stuck. Help!
<laughs> Wyobraźcie sobie, że upadliście tak nisko, że musicie takie gówno nagrywać, żeby jakkolwiek <laughs> mieć pieniądze, żeby wyżyć. No cóż, każdy ma <laughs> swój rozum i dokonuje swoich wyborów.
Oh my gosh! Are you okay?
Don't let your kids watch it!